Dzień dobry Państwu, Emilia Wierzbicki, witam bardzo serdecznie. Rozpoczynamy program Republika po południu, a moim i Państwa gościem jest pani Beata Kempa, eurodeputowana, Suwerenna Polska. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Rozpoczniemy od wystąpienia pana prezydenta Andrzeja Dudy i tutaj cytat. Mamy dziś dwóch poważnych kandydatów na stanowisko premiera. Zjednoczona Prawica poinformowała, że ich kandydatem jest oczywiście obecnie urzędujący premier Mateusz Morawiecki. Ze strony Koalicji Obywatelskiej Trzeciej Drogi i Lewicy kandydatem jest Donald Tusk, powiedział prezydent Andrzej Duda. Zapowiedział też pierwsze posiedzenie Sejmu 13 listopada. I pytanie, pani zdaniem, komu pan prezydent powierzy misję tworzenia rządu? Ponieważ tej odpowiedzi jeszcze nie poznaliśmy.
Nie poznaliśmy, pewnie ją poznamy w terminie konstytucyjnym, bo widzę, że tutaj kroki konstytucyjne niezgodnie z polską konstytucją zostały podjęte przez pana prezydenta. Przede wszystkim też uprzednio konsultacje, teraz decyzja dotycząca zwołania też przez marszałka seniora Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, który ukonstytuuje ten Sejm, a więc wybierze swoje władze, naprzód oczywiście przede wszystkim zaprzysięży nowo wybranych posłów, elektów, którym ja tu z tej strony, z Brukseli bardzo serdecznie gratuluję wszystkim wygranych wyborów, ale jaką decyzję podejmie pan prezydent, no, tego nie wiem i nie zamierzam absolutnie tutaj być w roli doradcy. Tym niemniej, jeśli pani mnie pyta, mnie jako mnie i mój prywatny pogląd na to zdanie, to powinno zawsze szanować się, myślę, że tak się stanie, wolę większości, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica wygrały te wybory. Oczywiście, że jeśli arytmetyka nawet pokazuje, że gdzieś tam połączone siły koalicyjne mogą mieć tą większość do uchwalania ustaw, ale to nie znaczy, że pan prezydent na przykład ma nie uszanować woli większości w tym zakresie, a wolą większości było to, że i w liczbach bezwzględnych, i procentowo wygrała Zjednoczona Prawica i tutaj w tej sprawie myślę, że będziemy jednomyślni. Ale oczywiście czekamy na decyzję pana prezydenta.
Pani poseł, odnoszę wrażenie, że
Natomiast takie przymuszanie pana prezydenta, jego próba jego, przepraszam za wyrażenie, takiego dość, no może użyję tego słowa, bardzo prymitywnego dyscyplinowania, jak to próbują robić ci, którzy jednak tych wyborów nie wygrali, są w drugiej, trzeciej, czwartej kolejności wyboru, no to już jest nawet wręcz powiedziałabym bardzo nieeleganckie politycznie, ale to jest bardzo delikatne określenie.
No właśnie o to chciałam zapytać. Tutaj też wypowiedź Donalda Tuska. Czas jest bezcenny w tej chwili dla Polski. Lepiej nie przedłużać tego procesu ponad ewidentną potrzebę. No tutaj opozycja chyba stara się naciskać na prezydenta i wpływać na jego decyzję.
Nie no, pani redaktor, w tym szaleństwie jest metoda. No przecież od kilku dni mówimy o tym, co dzieje się w tej chwili w Parlamencie Europejskim, w ogóle w Unii Europejskiej. Oni czekali, zresztą sekwencja zdarzeń nie jest przypadkowa, czekali na to, co się wydarzy w Polsce, jaki będzie wynik wyborów. I zatarli sobie oczywiście uroczyście rączki, dlatego że nie po to pomagano opozycji, nie po to inwestowano, delikatnie mówiąc, w scenariusz zagranica, żeby teraz nie żądać pewnych kwestii. I o co tutaj chodzi? Oczywiście wczoraj został przegłosowany w Komisji Konstytucyjnej taki projekt, tak to można powiedzieć, raport, który dotyczy fundamentalnych zmian w traktatach o Unii Europejskiej, o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Absolutnie to już będzie nie ta Europa, do której wstępowaliśmy w 2014 roku i na którą umawialiśmy się również głosując w referendum przedakcesyjnym. Pani redaktor, te zmiany są tak fundamentalne i będą w tak ekspresowym tempie w tej chwili przeprowadzane, tylko czekano jeszcze, co będzie w Polsce, bo chciano, żeby był taki premier, który tego nie zawetuje, a powinien zawetować i to natychmiast. Natomiast sekwencja zdarzeń, króciutko powiem, jest taka, że teraz przyjęła to Komisja Konstytucyjna. W listopadzie mamy posiedzenie Parlamentu Europejskiego w Strasburgu, gdzie pewnie większość liberalno-lewicowa, która jest zakochana w projekcie federalnej Europy, ja to nazywam inaczej, przeżyliśmy taki Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Mniej więcej tak ten twór będzie wyglądał w sensie oczywiście decyzyjności również, czy procesów decyzyjnych, ale przede wszystkim to, że zaraz po tym 19 grudnia według tego kalendarza, który został zaprojektowany, ma odbyć się właśnie posiedzenie Rady Europejskiej, czyli Rady złożonej z 27 przywódców państw członkowskich. No i wystarczy tutaj również no, nie chciano, żeby polski premier te ich zapędy, mrzonki, również przede wszystkim ideologiczne, ale nie tylko, zablokował. I o to im chodziło i dlatego się tak spieszy Donaldowi Tuskowi, żeby Unia Europejska nie musiała zmieniać tej agendy, prawda? Przecież on pojechał wczoraj ewidentnie po instrukcję, to było jasne i widzimy, że bardzo by chciał, żeby Ursula von der Leyen czy szef Rady Europejskiej nie miał, broń Boże, ze strony Polski żadnego problemu, żeby mogła odbyć się ta Rada 19 grudnia. Przepraszam, że tak mówię dość ironicznie, ale zbyt długo jestem w tej polityce, żeby po prostu nie pozwolić sobie na taką interpretację i taki komentarz.
Pani poseł, czy pani zdaniem ta sprawa jest już przesądzona? Ponieważ to, o czym pani mówiła, to głosowanie na komisji w Parlamencie Europejskim, które wczoraj miało miejsce, dotyczące zmian traktatu, między innymi likwidacji prawa weta w 65 przypadkach, także kwestia wprowadzenia euro w krajach, w których do tej pory ta waluta nie obowiązywała. To jest pierwszy etap. Przed nami, tak jak pani powiedziała, kolejne etapy. No i opozycja z drugiej strony mówi, że nie mamy się czego obawiać, że to był tak naprawdę dopiero pierwszy etap, przed nami kolejne etapy, przed nami ratyfikacje ze strony państw członkowskich, ale pani już tak optymistycznie do tego nie podchodzi.
Nie, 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 absolutnie, dlatego że uważam, że te artykuły nawet, które się w tej chwili pojawiły na zamówienie w mojej ocenie tych eurokratów, którzy, czy tych, którzy nawet w Polsce, którzy chcą absolutnie tego rozwiązania, co jest, ja nazywam to ewidentnie i powiem mocno, ale tak trzeba to nazwać i nasi europosłowie, którzy przejrzeli te poprawki, również to tak nazywają europosłów oczywiście odpowiedzialnych za przyszłość naszego kraju, jego suwerenność. To jest czwarty rozbiór Polski, absolutny czwarty rozbiór Polski i to jest ewidentne, bo to nie tylko w tych obszarach, które słusznie przywołała pani redaktor, to prawo weta, ale przede wszystkim bardzo silne oddanie kompetencji wielu, to są lasy państwowe, to jest bezpieczeństwo naszego kraju, to są granice, to jest zdrowie, to jest edukacja. No proszę państwa, wszystkie dziedziny włażą z butami, absolutnie. Mało tego, chcą odchudzić Komisję Europejską w imię tego, prawda, że to będzie administracyjnie może mniej kosztowne, nie wiem, jakie tam jeszcze są argumenty, ale o co tutaj chodzi? No to, że na przykład taki kraj jak Polska czy Węgry nie będą miały nawet swojego członka w tej Komisji Europejskiej, czyli swojego premiera, żeby oni mogli podejmować decyzje takie, jakie chcą, a nas obarczać tymi, komunikować nam tylko te decyzje Polakom, a mało tego, jeszcze wprowadzono takie mechanizmy w tych poprawkach, które są niesamowitym dyscyplin, będą nas wszystkich dyscyplinować, żeby to natychmiast wprowadzać, a więc wszelkie mechanizmy warunkowości, praworządności, jak to nazwiemy, prawda, plus oczywiście te szantaże budżetowe i szantaże związane z możliwością uruchomienia różnego rodzaju trybunałów, a więc wszystko o nas, ale bez nas, tak to jest zaprotokołowane, tak to jest zaprojektowane i bardzo trudne, nie jestem naiwna. Ktoś, kto pisze te teksty, kto robi wodę z mózgów Polakom, nie rozumie, że coś, co jest zaprojektowane, coś, co bardzo trudno potem zmienić, bo jest większość lewicowo-liberalna, albo nawet bym powiedziała lewacko-liberalna, bo oni tam zacierają ręce, bo im chodzi też o to wprowadzenie expressis verbis do traktatu wszystkich tych sformułowań już, które są w obiegu, ale jeszcze nie są w traktatach odnośnie gender, wychowania seksualnego, reprodukcyjnego, zdrowia, po prostu skandal absolutny, na który tutaj część odpowiedzialna za nasz kraj, za wychowanie młodych pokoleń, nas rodziców nie powinna, wszystkim rodziców nie powinna się godzić, to wszystko znajdzie się i to będzie bardzo trudno usunąć. Oczywiście, że mamy jeszcze kwestię prawa weta, ale nie liczmy na polskiego premiera, jeśli nim będzie Donald Tusk, bo on wykona wszystko po to, powtarzam jeszcze raz, oni tu inwestowali w scenariusz zagranica, żeby on tu się nie buntował, więc ja na polskiego premiera, jeśli to będzie Donald Tusk, nie liczę, więc nie liczmy, że to będzie zablokowane, a resztę krajów mogą po prostu zaszantażować, to się dzieje, tak? Tak jak nas szantażowano KPO i I widzicie Państwo, że to jest ewidentne. Więc ja bym nie była taka uśpiona w tej materii. To jest próba właśnie usypiania naszego społeczeństwa, po to, żeby potem obudziło się w innej rzeczywistości, tylko że to będzie już zdecydowanie za późno. My chcemy być w Unii Europejskiej, ale w Unii, Europie, w Europie ojczyzn, które się wzajemnie ubogacają, które ze sobą współpracują, kooperują, gdzie jeden drugiemu nie narzuca swojego zdania. Jakim prawem Niemcy chcą narzucać swoje zdanie? Oni przegrali wojnę, oni nam urządzili obozy koncentracyjne, oni robili eksperymenty na kobietach, na dzieciach, zabili nam taki symbol, jaką była rodzina Ulmów. I oni dzisiaj podnoszą głowę i raczą realizować swój sen o hegemonii w Unii Europejskiej w sposób bardzo, bardzo brutalny, wykorzystując, tak jak powiedziałam, jeszcze też ideologiczne zacięcie liberałów i socjalistów. I chcę powiedzieć, że do tych liberałów najbardziej w cudzysłowie postępowych, którzy chcą z tej Unii zrobić taki właśnie kołchoz, no to na przykład należy ugrupowanie pana Hołowni. No, jest tutaj pani Róża Thun, prawda, niezwykle aktywna w tej materii. Natomiast to wszystko nie służy absolutnie Polsce, to jest pogwałcenie naszej suwerenności i decydowania o naszych wewnętrznych sprawach przez nas samych.
Pani poseł, wspomniała pani o wizycie kandydata opozycji na premiera Donalda Tuska w Brukseli, który wczoraj spotkał się z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen. Po tej rozmowie miał wystąpienie i przekazał mediom, że tutaj cytat, możemy liczyć na bardzo daleko idącą elastyczność ze strony instytucji europejskich. Chodzi tutaj oczywiście o środki z KPO. Przypominamy sobie, że jeszcze w sierpniu tego roku Donald Tusk zapowiadał, że już dzień po wygranych wyborach pojedzie do Brukseli i odblokuje te środki. No właśnie, jaka jest teraz przyszłość środków z Krajowego Planu Odbudowy?
Pieniędzy. Jak mówi klasyk z tej strony, pieniędzy nie ma i nie będzie, dlatego że jeszcze raz powtarzam, jest to decyzja polityczna. Najpierw miała była obliczona na to, żeby obalić rząd Zjednoczonej Prawicy, a drugi cel będzie taki, że będą mu tą wędkę z tą kiełbaską przesuwać coraz dalej, żeby on po prostu pospełniał różne rzeczy, które oni sobie życzą, między innymi nie zawetował tego paktu, o którym w tej chwili mówimy. Również chodzi o pakt migracyjny, bo tu jeszcze nie powiedzieliśmy o kwestiach paktu migracyjnego, który jest niezwykle ważny w tym całym pakiecie różnych rozwiązań, w różnych oczywiście konfiguracjach. I trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że oni takie będą oczekiwania, no w razie czego mają jeszcze właśnie tego straszaka, którego używają od wielu lat. Powinniśmy być dumni naprawdę, proszę Państwa, jesteśmy dumnym narodem, przestać się łasić, no to nadal są PR-owe, już teraz powyborcze zagrywki Donalda Tuska. My je znamy sprzed wielu lat, mnie one jakoś w ten sposób szczególnie nie dziwią. Tylko powtarzam jeszcze raz, i taki jest mój apel do Donalda Tuska, miejże chłopie swoją godność, naprawdę miej godność, bo my ją chcemy mieć jako Polacy.
Pani poseł, to jeszcze krótka kwestia na koniec. Wspomniała pani o pakcie migracyjnym. Premier Mateusz Morawiecki powiedział, przypomniał, że tutaj stanowisko Polski jest jasne. Nie zgadzamy się na przymusową relokację migrantów, ale co jeśli władza w Polsce się zmieni? Jeśli opozycja, no jest na to duża szansa, utworzy nowy rząd. Czy to jest realne niebezpieczeństwo?
Tak, to jest realne niebezpieczeństwo i chcę jasno i wyraźnie powiedzieć, to nie jest kwestia straszenia, tylko konsekwencji, które łatwo przewidzieć. Te konsekwencje już ponoszą kraje członkowskie Unii Europejskiej. Tylko powiem, ostatnie wydarzenia w Niemczech, prawda, gdzie Niemcy nie czuli się bezpieczni w swoich własnych domach, kiedy były zamieszki potężne, dwudniowe, zresztą, które bardzo trudno było opanować przez niemiecką policję. W tej chwili również są granice na granicach niemiecko-polskich już są kontrole związane właśnie z migracją. Jeżeli weźmiemy pod uwagę Francję, które bodaj 650 milionów euro kosztowały zamieszki po śmierci młodego migranta, który zdaje się miał konflikt z prawem, ale to już wystarczyło, żeby te zamieszki wywołać. Około 1000 uszkodzonych budynków, ponad 5000 uszkodzonych aut. Jeżeli weźmiemy pod uwagę Szwecję, z ponad 140 strzelanin tylko w ostatnim roku, ponad 240 strzelanin, a ponad 140 podłożonych ładunków, nie wspomnę o innych kwestiach jak enklawy z prawem szariatu. Tego chcemy w Polsce? Czy tego Donald Tusk chce dla naszych Polaków w imię swojej dobrego samopoczucia w Unii Europejskiej? Zresztą jedno zdanie. Będę tutaj jasno, to jest kwestia mojej wizji, mam prawo do tego jako polityk też, ale jako Polka do tego, że Donald Tusk jest w stanie, moim zdaniem, niech ze mną stanie i polemizuje, niech powie, że tak nie jest. Ale ja uważam, że jemu ten rząd jest potrzebny do tego, żeby miał możliwość, taki rząd, bo tylko rząd może desygnować członka Komisji Europejskiej. Pamiętajmy, że w przyszłym roku mamy nowe rozdanie, prawda? Po wyborach europejskich będzie rząd mógł desygnować nowego komisarza i być może to jest ten klucz, a potem to wszystko, jak już onegdaj bywało, zostawi, niech się dzieje wola nieba, my będziemy musieli sobie z tym wszystkim radzić. Ja chcę, żebyśmy my jako Polki, kobiety, matki, dziewczynki, ale i też wszyscy Polacy, żebyśmy byli po prostu bezpieczni w naszym kraju, tak jak jest teraz. Bo ktoś mi powie, no tak, ale było referendum, mogli się Polacy wypowiedzieć. Ja nie mam żalu do Polaków. Dlaczego? Dlatego, że u nas jest bezpieczniej i jeszcze tego nie czujemy i obyśmy nigdy tego nie poczuli.
Pani poseł, ale też 97% osób, no referendum fakt nie było wiążące, ale 97% osób, które wzięły udział, no jednak opowiedziało się przeciwko tej polityce migracyjnej.
Tego życzę mojemu krajowi. Oczywiście, oczywiście. I to jest i tak, mimo iż nie osiągnęliśmy tego konstytucyjnego progu, ale jednak pani redaktor ustawowego, ale jednak pani redaktor widać, że naprawdę niemal wszyscy opowiedzieli się przeciwko tym niekorzystnym, bardzo złym rozwiązaniom dla naszego bezpieczeństwa.
I tu kończymy.
My chcemy być bezpieczni i to jest apel do Donalda Tuska, żeby nie myślał tylko o sobie i o swoich apanażach, tylko po prostu o bezpieczeństwie kobiet i dziewczynek w naszym kraju.
Bardzo dziękuję za rozmowę. To była pani Beata Kempa, eurodeputowana Suwerenna Polska. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję ślicznie i kłaniam się Państwu.